Dzień dobry, witam i zapraszam na kolejny przegląd najważniejszych informacji z powiatu włocławskiego. A dzieje się sporo, ponieważ wiosna mobilizuje wszystkich do działania. Będzie więc mowa o inwestycjach drogowych w gminie Lubanie, o drzwiach otwartych w szkole w Modzerowie, a także o mieszkaniach komunalnych w Lubrańcu. Na początek jednak przenosimy się do Kłóbki. Jest to najbardziej znana miejscowość i duma gminy Lubień Kujawski. Znajdujący się tutaj skansen odwiedza corocznie tysiące turystów z kraju i zagranicy.
Muzeum Ziemi Kujawskiej i Dobrzyńskiej we Włocławku, które jest gospodarzem skansenu, przygotowuje dla nas kolejną niespodziankę. Będzie to odbudowa zrujnowanego obecnie dworu Orpiszewskich, obiektu położonego w 7-hektarowym parku, który wiąże się z postacią Marii Wodzińskiej-Orpiszewskiej, utalentowanej malarki i wielkiej, niespełnionej miłości Fryderyka Chopina. Przez kilka lat dwór znajdował się w prywatnych rękach.
W 2010 udało nam się zakupić przylegający do skansenu teren zabytkowego parku dworskiego wraz z znajdującymi się tam ruinami dworu i rozpocząć prace zmierzające do oddania tego niezwykle cennego i atrakcyjnego miejsca publiczności. I póki co, no i wyszliśmy już z całej tej procedury projektowej. Rozpoczęliśmy pracę na terenie Parku Dworskiego polegające na jego melioracji, jak również na regulacji zbiornika na rzece Lubieńce, który znajduje się pomiędzy naszą wsią skansenowską a tymże dworem. Już to jakiegoś kształtu ciekawego nabrało. Ten pierwotny układ tego zbiornika stawu młyńskiego został odtworzony. Nawet powiem, że się zasiedliły już łabędzie na tym stawie, a więc zaczyna to życie do Parku Dworskiego powracać.
Pozimowe naprawy dróg rozpoczęto w niemal wszystkich miastach i gminach powiatu włocławskiego. Nadal jednak wiele odcinków jest wręcz nieprzejezdnych.
Przedstawiciele Urzędu Gminy w Lubaniu wspólnie z reprezentantami Aprivi, firmy budującej autostradę A1, dokonali objazdu, typując najbardziej zniszczone odcinki wymagające naprawy. Już rozpoczęło się łatanie dziur i wyrównywanie nawierzchni w Kałęczynku. Na swoją kolej czekają drogi w innych miejscowościach, m.in. w Mikanowie i Gąbinku.
Ruszamy z remontami dróg gminnych, ponieważ no, taka tegoroczna zima z wysokimi temperaturami spowodowała, że wybiły się dziury na tych drogach. Przygotowana jest do tego celu równiarka i zamówiony żużel i kamień na naprawę tych dróg.
235 rodzin, które z różnych powodów znalazły się w trudnej sytuacji życiowej, korzysta ze stałego wsparcia Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kowalu.
Są to osoby, które są zarejestrowane w Powiatowym Urzędzie Pracy, które mają problemy z podjęciem zatrudnienia. W 2011 roku skorzystały z pomocy społecznej osoby bezrobotne, które pobierały zasiłki rodzinne na kwotę 224 500 zł. Jest to część pomocy świadczona dla osób bezrobotnych, bo osoby bezrobotne również korzystają z innych form pomocy, takie jak na przykład pomoc państwa w zakresie dożywiania.
Kowal, podobnie jak inne miasteczka w regionie, boryka się z wieloma społecznymi problemami, do których poza bezrobociem zaliczany jest alkoholizm czy niewydolność wychowawcza rodzin. Władze miasta starają się pomagać potrzebującym na wszelkie możliwe sposoby, m.in. poprzez wspieranie szkoleń umożliwiających zmianę zawodu. Na wsparcie mogą też liczyć osoby starsze o bardzo niskich dochodach, do których trafia część pieniędzy rozdysponowanych przez MOPR.
Gospodynie z Grodztwa w gminie Kowal były rozchwytywane podczas tegorocznej powiatowej wystawy stołów wielkanocnych, która odbyła się w szkole w Cypriance. Film z tej imprezy możecie Państwo zobaczyć na naszym portalu w magazynie Oko na Powiat.
Nie bez powodu przy stole przygotowanym przez gospodynie z Grodztwa wciąż kłębił się tłum ludzi. Panie reprezentowały bowiem różne kategorie wiekowe. Uwagę przyciągały ich barwne stroje i rzecz jasna doskonałe wielkanocne potrawy. Przedstawicielki gminy Kowal nie kryły, że przygotowanie urozmaiconych dań to nie tylko ich obowiązek, ale po prostu pasja.
Rok temu żeśmy dostali od pana wójta, a pana Adamskiego, Stanisława świetlicę Adamczyk. I mamy ją teraz piękną, dobrze wyposażoną. Tak w każdym bądź razie, że prawie na 100 osób mamy zastawę wszystką, wszystką nową i odbywają się tam troszkę nasze pokazy, żeśmy teraz miały Dzień Kobiet.
Gmina Lubraniec przygotowuje się do utworzenia kolejnych mieszkań komunalnych.
Gmina Lubraniec przejęła od wojewody budynki po AHP z zamiarem wykonania z nich gruntowego remontu. Dotychczas udało się zaadaptować 11 lokali na mieszkania komunalne. W najbliższych latach burmistrz Lubrańca planuje utworzenie w nieruchomościach kolejnych mieszkań.
Mamy już przygotowaną dokumentację na te budynki i w tych budynkach powstanie następnych 14 mieszkań. Prace związane z adaptacją będą wykonywali pracownicy zatrudnieni w ramach robót publicznych. Mam nadzieję, że w przeciągu 2 lat, może 3, Zakończymy te zadanie i te 14 mieszkań zostanie oddanych.
Gmina wykonuje remonty przy pomocy pracowników zatrudnionych w ramach robót publicznych, aby zminimalizować koszty.
Szukamy oszczędności, nie wynajmujemy firmy, tylko będziemy starali się to robić w ramach właśnie robót publicznych, żeby zminimalizować koszty. W roku ubiegłym udało się pozyskać pieniądze na utylizację pokrycia dachowego, jakim był eternit. Wymieniliśmy ten eternit na pokrycie blachowe. No a w tym roku chcemy zrobić ściany działowe, doprowadzić energię elektryczną, wodę, kanalizację i w stanie surowym będziemy szukać rodzin, które dalej przejmą na siebie jak gdyby obowiązek dokończenia, wykończenia tych mieszkań już według swojego uznania, według swojego stylu.
Część mieszkań gmina zabezpieczy dla siebie, by móc przydzielić lokale komunalne mieszkańcom z wyrokami eksmisyjnymi. W tej chwili takie wyroki ma 12 osób. W nowo powstałych mieszkaniach komunalnych zamieszkają również osoby, które obecnie żyją w lokalach zagrożonych katastrofą budowlaną. W obecnej chwili na mieszkanie komunalne czeka w Lubrańcu 129 osób.
Trwają prace remontowe w świetlicy w Czerniewicach. Wykonuje je Choceński Zakład Usług Komunalnych.
Na inwestycję, która ma kosztować około 33 tysięcy złotych, Urząd Gminy pozyskał dotację w ramach tzw. małych projektów za pośrednictwem lokalnej grupy działania Dorzecza Zgłowiączki w kwocie 23 tysięcy złotych. Remont potrwa do końca maja. Przedmiotem robót są wymiana dachu na budynku o powierzchni 225 m2, ocieplenie ścian zewnętrznych oraz ułożenie płytek na posadzkach w sali głównej oraz w korytarzu.
Tu w remizie mamy tak, już cały czerwiec komunię, lipiec. Mamy tu osiemnastki, mamy tutaj stypy robimy, no i nieduże wesela. Tak gdzieś na 70-80 osób robimy tutaj.
Świetlica w Czerniewicach służy od lat lokalnej społeczności m.in. jako miejsce, w którym odbywają się imprezy okolicznościowe. Remont sprawi, że przebywanie w tym miejscu stanie się znacznie przyjemniejsze.
Była już brzydka podłoga, bo był gumolit, także teraz będą piękne płytki. Ściany, tak jak widać, będzie boazeria, także na pewno to będzie ładniej i przyjemniej dla gości.
W gminie Chodecz nie brakuje utalentowanych mieszkańców. Nie wszyscy jednak prezentują na szerszym forum swoje zdolności. Jedną z takich osób jest pani Jadwiga Matusiak, której twórczość mieszkańcy mieli okazję poznać jakoby przypadkowo.
Pani Jadwiga była obecna na spotkaniu poetyckim Janusza Weilera, które zostało zorganizowane przez Bractwo Miłośników Ziemi Chodeckiej.
Podczas promocji książki pana Janusza Weilera na spotkaniu Bractwa Miłośników Ziemi Chodeckiej wypłynęła informacja o pisaniu przez jedną z przyszłych członkiń Bractwa wierszy. No i na spotkaniu pani Matusiak się zaprezentowała.
Pani Jadwiga wiersze zaczęła pisać po śmierci swojego męża. Jak sama mówi, początkowo była to dla niej zastępcza forma komunikacji. Z czasem pisanie ją coraz bardziej pochłonęło, dzięki czemu jej dorobek artystyczny wciąż się powiększa. Pani Jadwiga w swoich wierszach porusza różną tematykę w zależności od nastroju i zewnętrznych aspiracji.
Gdzieś mi brakowało właśnie takiego wypowiedzenia się, wspomnienia, może tego swojego smutku, tego swojego żalu. Po prostu brakowało mi z kimś rozmawiać, więc przełożyłam to po prostu na papier.
Osoby zainteresowane twórczością pani Jadwigi zachęcamy do odwiedzenia strony internetowej Urzędu Miasta i Gminy, gdzie zamieszczono kilka wierszy pani Jadwigi.
Kilka dni temu gościliśmy w szkole podstawowej w Modzerowie. Byliśmy tam nieprzypadkowo. Chcieliśmy sprawdzić, jak radzi sobie placówka, która miała zostać zlikwidowana.
Radni gminy Włocławek przed kilku laty podjęli decyzję o likwidacji placówki. Było to konieczne ze względów ekonomicznych. Na szczęście okazało się, że szkoły nie trzeba było zamykać. We wrześniu 2008 roku do gminy Włocławek zgłosiło się Stowarzyszenie Przyjaciół Szkół Katolickich w Częstochowie, które wyraziło chęć prowadzenia placówki. Udało się. Dziś szkoła w Modzerowie wciąż się rozwija i zachęca uczniów do wstąpienia w swoje mury. Kilka dni temu placówka zorganizowała drzwi otwarte.
Od samego początku w stowarzyszeniu funkcję dyrektora pełni pani dyrektor Teresa Nowacka, która dba o rozwój szkoły. Nieustannie następują jakieś zmiany, jeśli chodzi o wygląd.
Atutem szkoły jest to, że jest bezpłatna, a klasy nieliczne. W placówce jest przedszkole, szkoła podstawowa i gimnazjum.
Oprócz tego, że nasza szkoła uczy, to jednocześnie też wychowuje. I to jest bardzo cenne w dzisiejszych czasach, kiedy to właśnie widzimy, że mówi się o młodzieży trudnej. Myślę, że do naszej szkoły też przychodzą dzieci z trudnych rodzin.
Szkoła oprócz edukacji stawia sobie na cel wspieranie rodziny, przeciwdziałanie wykluczeniu społecznemu, aktywizuje środowisko, pomaga dzieciom niepełnosprawnym, zagubionym i zagrożonym oraz ich rodzicom.
Dzieci nasze uczestniczą w zajęciach gimnastyki korekcyjno-kompensacyjnej, jak również wczesnego wspomagania rozwoju. Ponadto uczestniczą również w zajęciach logopedycznych. Serdecznie zapraszamy wszystkie małe dzieciaczki do naszego przedszkola.
Na dziś to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym programie.